Małopolskie.
Ace of Base w radiu R D N Nowy Sącz, All That She Wants, czternaście i pół minuty po godzinie jedenastej. Gdyby Państwo chcieli zobaczyć, jak wygląda człowiek telewizji, ewentualnie człowiek prasy, to, to wystarczy włączyć Małopolskie T V, tam będzie widać. Wojciech Molendowicz, wydawca D T S u. Dzień dobry. A, a dlatego mówię, że to widać, bo Wojtek bardzo nie lubi słuchawek na uszach, więc proszę sobie wyobrazić, co człowiek może zrobić ze słuchawkami, żeby nie mieć ich na głowie, a jednak słyszeć, co się do niego mówi.
Ej, chyba nie ma. Bardzo przepraszam, ale jak ubiorę te słuchawki w waszym studiu, to czuję się, jakbym e, wisiał w studni nogami do góry.
To dlatego mówię, różnica między radiowcem a,
Tak mniej więcej takie uczucie, bo nigdy nie wisiałem w studni nogami do góry.
a presowcem. Wiesiek Piksa, Małopolskie T V. Dzień dobry, witamy serdecznie.
Witam.
Pozdrawiamy Wieśka.
Wiesiek przyjechał do nas z tymczasowej stolicy Polski, z, z Davos, z Krynicy Zdroju, gdzie forum ekonomiczne trwa od wczoraj.
Mhm. I my też powinniśmy na nim już być.
Będziemy po godzinie trzynastej. Natomiast Wieśku, pytanie do ciebie. Mam nadzieję, że chociaż troszeczkę zdołamy usłyszeć, bo Wiesiek za kamerą jest, więc ciężko może być do mikrofonu trafić.
Spróbujmy.
Damy radę. Wieśku, jak Krynica wygląda?
Świetnie, mam wrażenie, że forum cały czas się rozwija. Wczoraj ekspresyjne wystąpienie Lecha Wałęsy i równie ciekawe wystąpienie Donalda Tuska, który ogłosił, że kryzys się skończył.
Właśnie.
Ale nie wiem, dlaczego Wiesiek się śmieje, bo ja czuję się podbudowany tą wiadomością.
Mhm. To działa jak placebo podobno.
Mhm.
I jak uznamy, że tego kryzysu nie ma, to, to nagle zniknie. Zresztą, Wojtku, czy on nie został trochę sztucznie wywołany?
Ej, chyba nie ma. Tak, bo wszyscy mówili, że jest kryzys, zaczął się kryzys, pogłębia się kryzys, a teraz zaczynamy mówić, kryzys się skończył, jest coraz lepiej i zobaczycie, wszyscy się od przyszłego poniedziałku lepiej poczują.
Mhm. Trwa, pogłębia. Oby. I oby już od przyszłego poniedziałku, i oby nasze deficyty, nie tylko domowe, ale i krajowe, też miały się coraz lepiej.
I z każdym następnym poniedziałkiem.
Dzisiaj też mocny dzień, bo dzisiaj między innymi prezes Jarosław Kaczyński na forum ekonomicznym, bo premier wrócił do Warszawy, bo dzisiaj będzie też ważne ogłoszenie.
Czyli nie spotka się z premierem.
No chyba takiego spotkania nie będzie, ale trzeba przyznać, że no chciałam powiedzieć, że, że dzieje się i że pan Berdychowski, czyli pomysłodawca w ogóle Forum Ekonomicznego, ma pomysł na to, jakich gości zapraszać, prawda?
Prezes. Mhm. Dzieje się. Mhm. Myślisz, że pan Berdychowski nas słucha teraz?
Pozdrowimy go. Ja myślę, że on w tym momencie biega od redakcji do redakcji, od radia do radia, od telewizji do telewizji i odwraca się tylko do kolejnych kamer i mówi po włosku, francusku, angielsku, polsku.
Pozdrówmy. Tak, pan Berdychowski zna telewizję?
O, albo no, to ma tłumaczy, ale z pewnością wiadomo, że tam są dziennikarze z różnych krajów, także ościennych, prawda?
Nie wiedziałem. Aha. Pięknie.
No, ta, tak sobie to wyobrażam. Wiemy, że są tam też ekonomiści, wiemy, że są politycy i, i chcielibyśmy wierzyć, że ważą się losy Europy. Ważą się?
Nie, w, w Krynicy w tej chwili?
Mhm, mhm.
Nie, chyba jednak nie.
Nie, nie aż tak wysoko.
Nie, nie, to tam się dyskutuje, a tam nie zapadają decyzje, które mają wpływ na losy Europy, ani, ani Polski. Chociaż może to, co powiedział premier Tusk, jeśli to zadziała jak placebo, to może to będzie miało wpływ na losy polskiej gospodarki.
Niech to zadziała w przeciwieństwie do tego ogłoszenia z dwa tysiące siódmego roku, że ma wyjść euro, a nie wyszło. To kolejne pytanie, czy dobrze, czy źle, ale my oczywiście zabieramy się. Wiesiek, <laughs> proszę bardzo, Wojtek miny do mnie robi. Będzie to widać w kamerze, bo Wojtek zapomina, że jesteśmy też w telewizji. Więc miny do mnie robi i tłumaczy mi mimochodem.
Nie, nie, to nie są miny, ja mam, ja mam taki wyraz twarzy.
Tak, Alicja, zabierz się wreszcie za przegląd najnowszego dobrego tygodnika sądeckiego. Zabieramy się. Najważniejszy temat to ten, który zdominował ostatnio w ogóle sądeckie media i sądeckie głowy.
To tak szybciutko.
Wituszyński kontra Czernecki. U was y, obszerna rozmowa z szefem Rady.
A, właśnie, ale Wituszyński kontra Czernecki, czy Wituszyński kontra Mularczyk, czy Wituszyński kontra Czernecki plus Mularczyk, no to kombi-, kombinacji jest kilka.
Tych kontr jest kilka.
Jest duża rozmowa, duży wywiad z panem przewodniczącym Rady Miasta Jerzym Wituszyńskim. Będziemy opowiadać, o co chodzi? No chodzi generalnie o sprawę Galerii Trzech Koron, którą geodezyjnie obsługuje firma syna pana Wituszyńskiego.
Mhm.
Ukazał się duży materiał w portalu Sądeczanin na ten temat, wywołał lawinę, no i świat się podzielił na dwa obozy. Jedni mówią, wolno było panu Wituszyńskiemu, nie narusza, no nie tylko prawa,
A panowie z Fundacji Batorego też tłumaczą, co mieli na myśli, udzielając tego wywiadu.
tak, tam wypowiadając się w tym tekście, że to wyrwane z kontekstu, bo nie znali szczegółów, że to dotyczy pana Wituszyńskiego.
Mhm. Mhm. Mhm.
Generalnie tego typu e, sytuacje uważane są za naganne, tak? Ale w obronę... Jedni atakują pana Wituszyńskiego, najmocniej chyba pan poseł Mularczyk, który nawołuje go do o, rezygnacji z, ze stanowiska. To się pewnie będzie rozstrzygać w najbliższy wtorek, kiedy będzie sesja.
Tym bardziej, że jest już wystarczająca liczba radnych, którzy nie, nie tyle zdołają go odwołać, nie, nie, tylko że radni, którzy są w stanie zdecydować o tym, że będzie to poddane pod głosowanie. No, będzie poddane.
Mhm. E, natomiast prezydent Ryszard Nowak, którego, z którym wywiad tutaj też mamy i też kilka ciekawych rzeczy rzuca, broni pana Wituszyńskiego.
Mhm.
Powiedział, że w momencie, kiedy ten teren był wystawiony na sprzedaż, to w ogóle nie było wiadomo, kto to kupi. Tam ktoś inny chyba, Fundusz Kopernikus był, tak, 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 tak.
Tak, tam twórczość była przecież. Mhm, mhm, mhm.
I że pan Wituszyński jest czysty w tej sprawie. No to takim w telegraficznym skrócie opowiadam to, co tam. A pan Jerzy Wituszyński mówi, nie mam sobie nic do zarzucenia.
Więcej oczywiście można poczytać.
No trzeba, trzeba, bo ja, my tak bardzo mocno streszczamy ten.
Przyznaję, że jestem też bardzo ciekawa tego, co jeszcze powiedział e, prezydent miasta, bo, bo jeśli pozwolisz, to w międzyczasie... O!
To o tym, co dzieje się w mieście, zaśpiewa Lauri. In the City, żeby był taki przerywnik muzyczny, a my wracamy za trzy minuty. In the City, a my wiemy, co się dzieje w mieście. Przypomnę, Wojciech Malendowicz w studiu. No to w takim razie wracam do pytania, które właściwie prawie zostało zadane przed trzema minutami.
Oj, dzieje się, dzieje. Yy, wracamy do wywiadu z prezydentem Nowakiem.
Mhm, podobno wiesz, kiedy będzie otwarte rondo pod trzema koronami.
Mnóstwo pytań różnych. Yy, <laughs> orientacyjnie, orientacyjnie. Yy, zadaliśmy to pytanie panu prezydentowi, no bo pamiętamy, że dwudziestego trzeciego sierpnia mieliśmy przed, przez to rondo, <laughs> rondo bez nazwy, już mieliśmy jeździć dwudziestego trzeciego sierpnia, ale jeździmy.
Pierwszy września się pojawił, drugi września, gdzie przydałoby się, żeby było.
Powiedzieliśmy panu prezydentowi, że nie, sądeczanie się niepokoją, bo to prawda, dzwonią do redakcji i, i ape-, apelują do nas, czy możecie się wreszcie dowiedzieć, kiedy to rondo będzie otwarte.
Tutaj też potwierdzam. Mhm.
No i kupcy z Lwowskiej, szczególnie z tej końcówki tam, powiedzieli, że, że to były martwe dwa miesiące i prezydent przyznał, że też się niepokoi i nie ukrywa swojego niezadowolenia, ale przyznał, że jest pierwsze dwa dni w pracy po dłuższym urlopie.
Też chcą dowiedzieć. Urlopie.
Zrobił rozeznanie i przyznał, że nie dostarczono opraw do lamp, no i dlatego nie można tego ronda uruchomić. Chodzi o bezpieczeństwo, że ono by było po prostu ciemne, kompletnie ciemne jest w nocy. I cytując prezydenta, mam zapewnienie, że w tym tygodniu oprawy będą. No to spodziewamy się, że pewnie w przyszłym będzie otwarcie.
Niech by było to w poniedziałek.
E, otwarcie?
Tak.
Albo we wtorek, albo w środę, mhm.
Bo do... No dobrze. Na początku tygodnia.
Albo w czwartek.
A startując zakłada się wygraną. To tytuł rozmowy z prezydentem, bo mhm.
No tak, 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 tak. Troszkę próbowaliśmy tutaj pana prezydenta namówić na zwierzenia, ale o sobie nie chciał mówić.
podpytać o kolejną kadencję.
Powiedział, że przeanalizuje sytuację, ma swoje narzędzia do analizowania sytuacji politycznej, jakby to wyglądało. To robi się jakieś sondaże, zleca się firmie wyspecjalizowanej i ta firma... A, i ta firma mówi, jak to może wyglądać, natomiast pan prezydent życzyłby sobie godnego przeciwnika. A dlaczego? A dlatego, że gdyby miał przegrać, choć zakłada wygraną, bo po to się startuje, jak, jak w tytule powiedziano, miał przegrać to z kimś, komu miasto oddać by mógł w godne ręce. Ale uwaga, na razie prezydent nie widzi godnego przeciwnika. Padają tutaj nazwiska: Arkadiusz Mularczyk, Józef Hojnor, Leszek Zegzda. No ale, ale... Hmm, to wróżenie z fusów ciągle. Pan prezydent tak trochę bokiem tutaj przechodził temat, tego tematu. No nie dziwię mu się.
To temat w takim razie, który można potraktować szerzej, biorąc gazetę ze sobą, na przykład na wygodny tapczan i czytając rozmowę od deski do deski.
O, tu jest dużo, du, du, dużo różnych wątków w tym wywiadzie.
A dziura w moście, bo zaczyna nam czasu brakować.
Mhm.
To też ważny wątek.
A, dziura w moście.
A propos otwieranych skrzyżowań dróg i mostów.
Yy, Dziura w moście jest bardzo ważna.
Mhm.
Yy, W, nie powiedzieliśmy, w którym moście? Nie powiedzieliśmy.
Nie.
W moście nad Łubinką, na wysokości basenu otwartego.
Duża dziura.
Duża dziura. Ona nie jest w jezdni, bo gdyby była w jezdni, to, to pół biedy.
Tylko w chodniku.
W chodniku, jakbyśmy się przymierzyli do niej, to możemy do kolan się schować w tej dziurze, a dziecko, myślę, takie nieduże dziecko to do pasa. No i ciekawe.
No, ale rozumiem, że nie tylko zrobiliście zdjęcie, nie tylko mówicie o dziurze w moście, ale staraliście się dowiedzieć, co zrobić, żeby ją załatać.
No pan dyrektor Grzegorz Mirek, Miejski Zarząd Dróg, podaje, że no on tą dziurę by już dawno...
Miejski Zarząd Dróg.
Aha, bo sprawa się ciągnie dwa lata, żeby było śmieszniej. Interpelował w tej sprawie radny Grzegorz Fecko, ale pan Grzegorz Mirek mówi, że ten remont kosztowałby pół, prawie półtora miliona złotych.
Mhm.
Nie ma w tej chwili takich...
Tej dziury?
No mówi, że tego, tego mostu i że to nic nie zmieni, bo w tym miejscu duże ciężarówki zawracają i tak dalej. No ja jestem co najmniej zdziwiony, bo na naszym zdjęciu widać, że tu w tym miejscu nic nie może zawracać, bo dziura jest na prostym odcinku chodnika i na, po tym chodniku żadne ciężarówki nie jeżdżą. I podsumowujemy to tak, że załatanie tej dziury to pewnie kosztowałoby tyle, co załatanie dziury w zębie, ale może troszeczkę więcej, ale nie półtora miliona złotych. Sytuacja jest patowa, dziwna i w ogóle nie rozumiem tego. Poczekajmy, aż ktoś wpadnie tam i e, wybije sobie wszystkie zęby i miasto będzie musiało wtedy zapłacić odszkodowanie.
Niech się tak nie stanie.
Niech się tak nie stanie.
dwadzieścia osiem minut po godzinie jedenastej. Powoli nasz czas dobiega końca. Na zakończenie tygodniówka Stawowczyka, bo jak zwykle trafiona. Nie wiem, czy zdążysz przekartkować elektroniczne wydanie gazety od tyłu do przodu, szybciutko.
Marek Stawowczyk, czyli nasz, tygo, nasz komentarz rysunkowy. Marek Stawowczyk narysował w tym tygodniu rodzica ciągnącego za rękę chyba pierwszaka do, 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 do szkoły w dużym tornisku.
Mhm. No musi być pierwszaka, bo komentarz jest po temu.
I tatuś uspokajająco mówi, nie martw się, wcześniej pójdziesz do szkoły, ale za to później przejdziesz na emeryturę. No i pozdrawiamy, i pozdrawiamy wszystkich pierwszoklasistów przy tej okazji.
No i to, nie, i to wcale nie jest śmieszne.
Niech się nie martwią.
Wojciech Malendowicz, wydawca Dobrego Tygodnika Sądeckiego, Wiesiek Piksa, Małopolskie T V, Alicja Stolarczyk, R D N Nowy Sącz.